Siemanko, ja jestem Technokrata, witam Was na kanale ithardware, na którym możecie zostawić już od razu suba i zapraszam Was do kolejnego podsumowania newsów z minionego tygodnia. Troszeczkę ich było, a przede wszystkim no, było takie grube mięsko, więc już nie przedłużam, lecimy na początek tak rozgrzewkowo. Jak ktoś czeka na nowe sprzęty od Apple, to być może już w tym miesiącu się doczeka odświeżonych modeli z procesorami M3. Biorąc pod uwagę to, że właśnie teraz Apple jakby ma swoje procesory, swoją rodzinę procesorów, to taka podmiana na produkcji M2 na M3 nie jest zbyt skomplikowana, w związku z tym takie aktualizacje mogą odbywać się jak tylko takie chipy są gotowe i ich produkcja jest płynna. W związku z tym no nie zdziwiłbym się, jakbyśmy jeszcze w październiku albo już w listopadzie dostali czy to MacBooki Air, czy podstawowe wersje Pro z chipami M3. Drugi temat to Microsoft i Windows. I tu jest grubszy temat, bo mamy też Windows 12 do omówienia, ale na początek koniec z darmową aktualizacją Windowsa. Ja robiłem ten odcinek u siebie na kanale w tamtym tygodniu. Zachęcam do obejrzenia całego odcinka, a mianowicie Microsoft już po 7 latach, gdzie na początek miał być tylko rok darmowej aktualizacji z 7, 8 na 10, tak trwało to przez 7 lat i teraz ponoć ma to zostać za niedługo wyłączone, więc jeżeli macie 7 albo 8 i chcecie przejść na 10 albo 11, to jest dla Was już taki ostatni mniej więcej czas. A po 10, 11 czeka nas prawdopodobnie 12. Mówi się o tym, że ma być to już system Windows w systemie subskrypcyjnym, więc prawdopodobnie częściowo być może przeniesiony do sieci. Nie sądzę, żeby to było tak, że czeka nas płatny Windows, bo raczej nie zachęcałoby to ludzi do takiego działania. Wydaje mi się, że jeżeli miałby zacząć wchodzić płatny Windows, co jest prawdopodobne w przyszłości, bo jak wiemy, to jakby firmy idą w ten model subskrypcyjny coraz mocniej, jest on dla nich najbardziej zyskowny, to na początek będzie dostawał tylko subskrybowane pewne funkcjonalności. Być może wersja podstawowa Home nadal będzie taką darmową licencją, czy też taką licencją jako całość na system, a na przykład wersja Pro będzie wymagała już regularnej miesięcznej subskrypcji, by prawdopodobnie po kilku kolejnych iteracjach Windowsa w całości przejść na płatny system. Aczkolwiek nie wiem, jakby to miało działać. W momencie, kiedy system Windows byłby płatny subskrypcyjnie, czy to by się opłacało? Nie mam zielonego pojęcia, czy ludzie być może wtedy nie przeszliby na jakiegoś Linucha. No a jeden z pracowników Microsoftu, a przynajmniej podający się za pracowników Microsoftu, powiedział, że coś takiego jak Windows 12 nawet nie istnieje. Wpis szybko zniknął. No i teraz pytanie, czy to tylko zasłona dymna, czy faktycznie w ogóle nie istnieje, są to tylko plotki, a może wręcz Istnieje nowy system, ale nie nazywa się Windows 12, stąd ten wpis. Teraz przechodzimy już do hardware'u, sprzętu i Intela, który w fabryce w Irlandii, jak wiecie, tam ma Intel jedyne na razie swoje fabryki produkujące procesory w Europie, ale to już niedługo, już za niedługo w Niemczech i w Polsce składak pod Wrocławiem, więc rozwija się to w Europie. No, zaczyna produkować już w całości w 7 nanometrach, czyli w Intel 10, a właściwie w Intel 4, przepraszam, w Intel 4, więc tutaj Intel rozwija tą fabrykę i bardzo dobrze, bo to te najnowocześniejsze procesory, jak na razie dla Intela. W przyszłym roku Intel 20A, czyli 20 ångströmów, będą najnowszymi konstrukcjami, ale nie będą produkowane w Irlandii, tylko prawdopodobnie w innych fabach. Cały czas będąc przy hardware, przechodzimy do Nvidia, która jest lustrowana przez Unię Europejską, czy czasami nie nadużywa swojej pozycji na rynku AI, o tym też wspominałem u siebie na kanale. Wydaje mi się, że wynika to po prostu z tego, że Nvidia na chwilę obecną ma gigantyczną przewagę technologiczną nad konkurencją, sprzedaje tego najwięcej, no i dosłownie z dnia na dzień, bo tak stało się, jak ChatGPT na początku tego roku zachłysnął całą opinię publiczną, to Nvidia no, szturmem wbiła się do top 5 najpotężniejszych korporacji na świecie, a to za sprawę chipów pod AI. No i to zamierza jakby Unia Europejska prześwietlać, a Nvidia się tym nie przejmuje i zapowiada swoją największą konferencję flagową GTC na marzec 2024, która właśnie głównie będzie poświęcona AI i nowym akceleratorom Blackwell. A ja liczę na to po cichu, że co nieco o nowych kartach graficznych konsumenckich też tam usłyszymy. No, jak jesteśmy cały czas przy Nvidia, no to warto powiedzieć, że Nvidia zaczyna postulować nowe prawo o rozwoju elektroniki, a mianowicie prawo Huanga, od Jensona Huanga, prezesa i CEO Nvidia, które miałoby zastąpić prawo Moore'a. No tutaj Nvidia, jej naukowcy zauważają, że no generalnie prawo Moore'a już nie do końca tak oddaje postęp technologiczny, bo choćby w ciągu ostatnich 10 lat wzrost mocy, jeżeli chodzi o akceleratory AI, wynosił ponad tysiąckrotnie wzrósł ta moc obliczeniowa i nie była ona też związana z przyrostem ilości, bezpośrednio z przyrostem ilości tranzystorów, a często też z optymalizacją pewnych rzeczy procesowych wewnątrz takiego chipu. Czy to prawo się przyjmie? Ciężko stwierdzić. Na pewno ono ma różne podejścia do określania rozwoju technologii, bo jakby prawo Moore'a postulowało wzrost tranzystorów wewnątrz chipu, a tutaj ono, to prawo Huanga postuluje wzrost mocy. Zobaczymy, czy się przyjmie i czy zostanie ostatecznie zdefiniowane. No i zdefiniowany może zostać też problem kart graficznych, ponieważ Japończycy już donoszą o tym, że zaczyna im brakować najwydajniejszych modeli serii 4000. Ja już o tym niejednokrotnie wspominałem, że właśnie przez popularność akceleratorów AI, przez ich ogromne ceny na rynku, tak naprawdę przeżywa teraz rynek AI kryzys, tak jak wcześniej rynek konsumencki kryzys związany z kryptowalutami, teraz dzieje się to samo na rynku AI. My tego nie widzimy, bo to nie uderza nas konsumentów, natomiast Nvidia prawdopodobnie, jak zresztą wszyscy producenci takich akceleratorów, czy Intel, czy AMD, wolą produkować te akceleratory pod AI, na których więcej zarabiają, kosztem raczej właśnie tych konstrukcji konsumenckich. No i być może już takie pokłosie tych cięć produkcji układów konsumenckich widzimy właśnie przez te braki w Japonii, a i na naszym rynku. Ja osobiście z takich moich prywatnych obserwacji zauważam wzrost cen niestety, bo sam jestem na etapie zakupu karty graficznej, no i niestety nie wygląda to jakoś bardzo różowo. No a jak czekacie na słabe karty graficzne, to tutaj taki RTX 3050, no już jest na rynku, już jest oczywiście nie 4050, który powinien się pojawiać, a 3050 po lekkim negatywnym liftingu, bo zmianie pamięci z 8 na 6 GB. Jaki to ma cel ze strony Nvidia? Nie mam zielonego pojęcia. Może próbują wypuścić turbobudżetową kartę graficzną za 700-800 zł. No innego sensu nie widzę, ponieważ tutaj i będziemy o tym mówić w tym podsumowaniu newsów. Intel wypuścił choćby A580, które wypada lepiej od 3050 już tej, która jest na rynku, a co dopiero tej, która będzie od niej słabsza. No i jest wyceniony na okolice 900 zł, więc Nvidia wypuszczając taką 3050 musiałaby ją wycenić na około 700 zł. To by oznaczało, że się myliłem kiedyś, mówiąc, że rynek bardzo tanich kart graficznych umiera i że jeszcze takowe będą się pokazywać. A teraz druga strona tej szali, czyli potężne karty konsumenckie, a mianowicie 4080 Ti. Też ma zadebiutować prawdopodobnie początkiem przyszłego roku. No, tam jest dużo miejsca. Tu robiłem cały odcinek na swoim kanale, zachęcam Was do obejrzenia tego odcinka. No bo jednak podstawowe 4080 ma niecałe 10 tysięcy rdzeni CUDA, a z kolei 4090 ma ich już 16 tysięcy, więc mamy bardzo dużą różnicę rdzeni CUDA pomiędzy tymi dwoma modelami, więc idealnie wcisnęłoby się tutaj 4080 Ti, które ponoć właśnie ma dostać ten mocniejszy rdzeń, ten sam, który napędza 4090, czyli AD102. Prawdopodobnie około 13-14 tysięcy rdzeni CUDA, do tego 20 GB pamięci VRAM, czyli też pomiędzy modelem 4080 a 4090, z których jeden ma 16, a drugi 24 GB. TDP też tutaj wzrośnie i będzie zdecydowanie bliżej modelu 4090, będzie wynosić około 420 W. Zobaczymy, jak to się skończy. Cena ponoć ma zostać identyczna, w jakiej startowała podstawowa 4080, co ma sens, bo teraz większość 4080 jest wyceniana pomiędzy 5 a 6 tysięcy złotych, a startowała z poziomu 7 tysięcy złotych. Z kolei na 8 tysięcy złotych są wyceniane 4090, więc taka 4080 Ti wyceniana na 7 tysięcy złotych, no znalazłaby się po raz kolejny idealnie pomiędzy tymi dwoma modelami w obecnej sytuacji na rynku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No a jak tutaj już Wam wspominałem, Intel niebawem ma zaprezentować A580, tak mówił ten news z 4 października, natomiast w tym momencie już, jak ja to nagrywam, Intel zaprezentował tą kartę. Ja taki model mam u siebie, gdzieś tam leży, będę robił testy na swoim kanale, prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu się ukażą, więc zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Tutaj pojawiły się też te modele w przedsprzedaży, bo jeszcze w Polsce nie mamy ich, pomimo tego, że już premiera jakoby była, nie mamy ich dostępnych w sklepie, nie znamy ceny, ale tutaj w tych takich innych państwach, gdzie było wrzucane w cenie 210 dolarów, no to może szacować cenę na około 900 zł i oby taka ona była, nie wyższa, fajnie by to wtedy wyglądało. A Intel cały czas też poprawia sterownikami wydajność swoich kart graficznych i tutaj na wzrost nawet o 119%, co jest gigantycznym wzrostem. Oczywiście nie mówimy tu jako całościowy wzrost wydajności, a w poszczególnych scenariuszach. W tym przypadku było to Deus Ex Human Resolution w Full HD na ustawieniach wysokich zaliczył taki wzrost wydajności. Niesamowite jest to, jak Intel poprawia swoimi sterownikami wydajność kart graficznych. Trzymam za to kciuki, żeby ona cały czas rosła. A my przechodzimy do konsol i Nintendo Switch 2, który ma zadebiutować w przyszłym roku. Rzekomo ma być to wrzesień albo październik, mówi się też o listopadzie. Bardzo prawdopodobna data, wydaje mi się, że niemalże pewna, że już w ostatnim kwartale 2024 roku, czyli de facto za rok będziemy mogli spróbować kupić Nintendo Switcha 2. No i cóż, czy będzie ona faktycznie miała moc PS4, tak jak były przecieki, czyli de facto była generacja do tyłu za konsolami stacjonarnymi? Nie sądzę, wydaje mi się, że biorąc pod uwagę to, że ma dostać 5-nanometrowy chip od Nvidia z obsługą DLSS-a, to nie będzie to wydajność PS4, a wydajniejsza zdecydowanie będzie ta konsola. Do tego ma dostać 12 GB pamięci RAM, więc wydaje mi się, że to będzie co najmniej PS4 Pro, a już po włączeniu upscalingu to naprawdę może się bardzo przyjemnie dać grać na tej konsoli. No a co dalej z podstawowym Switchem? Tutaj już po zapowiedzi prezesa Nintendo możemy wywnioskować, że dwójka właśnie nadchodzi, ponieważ zapowiedział on, że co najmniej do 2025 będzie wspierana podstawowa wersja Nintendo. No ogrom, ogrom, prawie dekada na rynku wsparcia tej konsoli. Bardzo fajnie, chociaż wydaje mi się, że powinni wspierać ją trochę dłużej, a nie tylko rok po tak naprawdę oficjalnym zastąpieniu przez dwójkę. No, zobaczymy, jak to będzie. Czy wsparcie to mają na myśli wypuszczanie w tym samym czasie takiej samej ilości tytułów zarówno na jedynkę, jak i na dwójkę, czy wsparcie to mają na myśli tylko i wyłącznie jakieś aktualizacje zabezpieczeń i tak dalej. Bo jeżeli to drugie, to oczekiwałbym tego więcej, a jeżeli chodzi o kwestię gier, no to wiadomo, że skoro wypuszczają nową konsolę, no to taka stara byłaby dla nich strasznym łańcuchem, więc dobrze jest ją jak najszybciej porzucić wtedy z korzyścią dla nowej konsoli. A <laughs> jak nie chcecie grać na konsoli, możecie grać na telefonie. Jeden ziomuś odpalił Cyberpunka na gamingowym smartfonie. To jest niesamowite. Patrzcie, jak płynnie ta gra chodziła. Ale niewątpliwie musicie przyznać, że pomimo sporego pokazu klatek, to odpalenie pełnoprawnej gry za pomocą emulatora, więc emulator bardzo dużo też zjada zasobów, emulator też no, nie daje najlepszych wyników, jeżeli chodzi o przerzucenie tej wydajności, którą teoretycznie może się cechować smartfon na grę, to moim zdaniem i tak to jest imponujące, że udało się tak zasobożerny tytuł, bo to nie jest jakaś taka gra z pierwszej łapanki, a obecnie jeden z najbardziej zasobożernych tytułów, jaki istnieje, odpalić na smartfonie. Fajnie, fajnie. I ja mam nadzieję, że w tym kierunku będziemy szli i kiedyś będziemy mogli grać na telefonach jak na komputerach. A zostając cały czas przy Cyberpunku, no to ponoć CD Projekt ma tutaj szykować serial w uniwersum Cyberpunka 2077. Już jeden się pojawił i dał gigantycznego boosta do popularności gry, więc nie dziwię się, że tutaj na marketing w postaci tworzenia serialu, który sam w sobie też przecież może zarabiać na platformach streamingowych, jest przez CD Projekt ustosunkowywany. Bardzo dobrze z ich strony, moim zdaniem, powinni nakręcać hype dobrymi produkcjami, czy to telewizyjnymi, czy kinowymi właśnie na swoje uniwersum, bo moim zdaniem, jak jestem potężnym fanem fantasy i tak dalej, Tak, Cyberpunk ma gigantyczny potencjał filmowo-serialowy. No i na sam koniec serial pod tytułem Przejęcie Activision Blizzard przez Microsoft, który prawdopodobnie jest już na ostatnim sezonie i to na końcowych odcinkach, ponieważ tutaj już zgody wszystkich niemalże urzędów antymonopolowych znaczących rynków zostały zaakceptowane i teraz już Microsoft szykuje się do finalizacji i zapłaty 68 miliardów dolarów za Activision. Zobaczymy, co później. Mam nadzieję, że The Elder Scrolls 6. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Napiszcie mi koniecznie, który news był dla Was najciekawszy. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję, życzę miłego, no już wieczoru, bo jest to później, czy też nocy, kiedykolwiek to oglądacie, a może dnia, bo oglądacie to dnia następnego. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Widzimy się za tydzień w kolejnym podsumowaniu newsów. Do zobaczenia. Cześć!